No witam, dziewczynki. Zaraz będzie niezła zabawa. Bierzecie udział w challenge'u tysiąc tajemniczych przycisków. Wednesday, zaczynaj! Wolałabym zostać wsadzona na krzesło elektryczne. Nacisnęłam. Sprawdźmy, co wypadnie naszej ponurej Wednesday. Całe wiadro tęczowych robaczków. Mam nadzieję, że ci się spodoba.
Awesome!
Co to jest? Tęczowe robaki? Szkoda, że nie dali prawdziwych. Ale na pewno te smakują lepiej niż prawdziwe. Jak na razie jestem zadowolona. Pani dyrektor, proszę mi to wrzucić prosto do ust. To jest takie smaczne, że aż chce mi się tańczyć. Wow! Wednesday ma żelkowe robaczki. Ja też chcę coś pysznego. Na przykład tęczowe misie. Zobaczmy, co da nam maszyna. I to będą robaki. Ale niestety tym razem prawdziwe. Nie denerwujmy od razu małej Enid. Niech to będzie dla niej niespodzianką. Wyglądają okropnie. Żelki, czekam! O nie! Co to jest? Chwileczkę, Enid, to jeszcze nie wszystko. Aż boję się otworzyć oczy. Co? Prawdziwe robale! Naprawdę? O, Enid dostała żywe robaki. Szczęściara. Wednesday, twoja kolej na naciśnięcie przycisku. A już myślałam, że skończyłyśmy. W porządku, niech będzie ten. I co dostaniesz tym razem? Czarny slime, wspaniale. Jestem pewna, że Wednesday się spodoba. Uwielbia wszystko, co czarne. Wednesday, oto twoja niespodzianka. Co to jest? Dziwnie spływa mi na głowę. O nie, to jakaś czarna flegma. Kiedy to się zatrzyma? No to już wszystko. A ja myślałam, że ci się spodoba. W sumie naprawdę mi się podoba. O rany! Wednesday ma w pudle coś paskudnego. Bu! Ojej, boję się! Enid, naciskaj na guzik albo wezwę rodziców do szkoły. Dobrze, już naciskam. Proszę o jakieś pluszaki. Wow, to Skittlesy! Trafiłaś w dziesiątkę. Ogromna paczka Skittlesów leci do ciebie. Łap. Mam nadzieję, że to nie jest jakieś paskudztwo. Wow, to Skittlesy! Super, moje ulubione cukierki. Uwielbiam je. Zaraz zjem je wszystkie. Podoba mi się taka kara. Enid, przestań śmiecić.
Mam więcej szczęścia niż Wednesday. Czym się tak ekscytujesz? Skittlesami? Wielka mi rzecz. Wednesday, naciskaj! Już, już naciskam. Niech ten czarny guzik przyniesie mi coś fajnego. Sprawdźmy. O, to wazon tęczowego brokatu. Świetny wybór. Mam nadzieję, że jej się spodoba. No i co tym razem? O nie. To rzecz, której nienawidzę najbardziej. Brokat, w dodatku tęczowy. Wszystko się do mnie przykleiło. Wow, Wednesday, jesteś taka słodka. To mój najgorszy koszmar. Wyglądam paskudnie. Błyszczysz się jak choinka. Co ty powiedziałaś? Kiedy stąd wyjdziemy, to mnie popamiętasz. Enid, widzę, że się świetnie bawisz, ale nowy przycisk czeka. No to niech będzie ten. Chciałabym, żeby to było coś dobrego. I Enid znowu ma szczęście. To ciasteczka Oreo. Wspaniale. Sama je uwielbiam, więc muszę spróbować. Wspaniałe. Enid, proponuję ci otworzyć szeroko usta. Ojej, to boli! Czy to kamienie? Wow, to moje ulubione ciasteczka Oreo. Są takie super. Mam nadzieję, że mój taniec przyniesie mi szczęście. Co? Taniec na szczęście? Zatańczę z tobą. Ojej, niechcący nacisnęłam przycisk. Nie chciałam. Enid, spodobało ci się i nacisnęłaś kolejny guzik? Co będzie tym razem? Znowu masz farta. Pyszniutkie, słodkie syropy. Częstuj się. Ojej, co to takiego? Mmm, pyszne. Skoro ci smakuje, to wlewam wszystkie. Ojej, nie no, to za dużo. Moja fryzura. I mój piękny tęczowy strój. Chociaż czemu ja się denerwuję? Przecież to jest takie dobre. Pyszniutkie syropy. Miło mi to słyszeć, baw się dobrze. Wednesday, pamiętasz o nas? Naciśnij przycisk. Jak można zapomnieć, kiedy Enid radośnie krzyczy za ścianą? Niech będzie ten guzik. Ojej, to małe myszki. Nie lubię ich. Chociaż pewnie Wednesday się spodobają. Cała klatka myszy. Okropność. Nie podobacie mi się. Lecicie do Wednesday.
Myszki? Co za szczęście. Niam, niam, niam. To obrzydliwe! Jedyną obrzydliwą rzeczą jest twój tęczowy sweter. A to są super myszki. Tą nazwę Jerry. Jak możesz je głaskać? Fu! Wednesday naciska kolejny guzik. Niech będzie ten. Jest najczarniejszy. Znakomity wybór. Co to będzie? Butelka Coca-Coli. Tylko spójrzcie, jaka jest ogromna. Mam nadzieję, że Wednesday będzie zachwycona. Chociaż nigdy nie można odgadnąć jej emocji. Co to ma być? Tylko powodzi mi tu brakowało. Zakręćcie to natychmiast. No jestem taka zła. Wednesday, jesteś taka zabawna. Pożałujecie tego. Wednesday, uspokój się. Kola się skończyła. Lecimy do Enid. Enid, czekam. Naciskaj guzik. Już? No dobrze. Mam przeczucie, że ten przycisk będzie szczęśliwy. Zaraz się tego dowiemy. O, tęczowe piórka. To takie słodkie. Enid zaraz stanie się tęczowym pisklakiem. Nadchodzą pióra. Proszę bardzo, kochanie. Co to jest? Pióra? Chce mi się od nich kichać. Ile ich tam jest? Zaraz mnie całą oblepią. To mnie łaskocze. A psik! Chyba mam alergię na pióra. No i po wszystkim. Myślę, że było wesoło. Ostatnie piórko, ty nasz kurczaczku. Enid, wyglądasz raczej jak oskubany kurczak. Chyba ze sto lat będę to z siebie ściągać. Ale rzeczywiście wyglądam śmiesznie. Wiecie co? Chcę coś jeszcze. Nacisnę ten guzik. O, Enid chce kolejną niespodziankę. Sprawdźmy. O matko, to karaluchy! Co za ohyda. Cały wazon karaluchów. Enid, twoje szczęście najwyraźniej się zakończyło. Dobrze, po prostu je wsypię. To jest na pewno coś smacznego. O nie! To obrzydliwe! Karaluchy? Nienawidzę karaluchów. Boję się ich. Są wszędzie. Sprawiedliwości stało się zadość. Mówiąc o sprawiedliwości, Wednesday, czas naciskać guzik. Co? Już? Dobrze, niech będzie ten, wszystko mi jedno. Zobaczmy, co wylosowałaś. O, pyszniutkie pączki.
Ja cieszyłabym się z takiej niespodzianki. Tylko spójrzcie, jak one cudownie wyglądają. Dobrze, to wysypuję. Co to ma być? Pączki? Lubię pączki, ale nie w takim okropnym różowym kolorze. Smacznego, moja droga. Są naprawdę dobre. Głupie pióra. Co? Wednesday je pyszne różowe pączki. Daj mi troszkę. Nie ma mowy. Co za chciwuska. Enid, idę do ciebie. Lepiej naciśnij przycisk. No dalej. Naciskaj. Świetnie. Co nam pokaże maszyna? To tęczowy popyt. Super. Ojej, jakie ciężkie. Dobrze, czego tam uczył mnie mój mistrz karate? A ja! Ojej, to stos tęczowych popitów? Super! W końcu jakaś rozrywka w tej klatce. Uwielbiam tę zabawkę. No to chyba wszystko. Nie mam więcej popytów. Ale super! Właśnie tego mi brakowało po tych wszystkich karaluchach, robakach i piórach. Wednesday, jestem tutaj, naciskaj przycisk. Wybieram ten. I Wednesday dostaje czarne jajka. Chwileczkę. Oto i one, koszyk pełen czarnych jajek. Wednesday, jesteś gotowa? Jestem gotowa już na wszystko. Co to jest? Czarne jajka? Wyglądają elegancko, tylko nie podoba mi się, że są na mnie. To było całkiem zabawne. Mam dosyć, nigdy więcej nie zrobię psikusa Enid. Wednesday! Wyglądasz tak zabawnie. Enid, przestań się śmiać, uderz w przycisk. Bardzo chętnie. Wybieram ten. Sprawdźmy, co wylosowałaś. Kluczyk. To znaczy, że jesteś wolna. Gratuluję. Wygrałaś challenge. Zabieraj i spadaj stąd. Ale fajnie, no w końcu. No, kluczyku, wypuszczaj mnie stąd. Hurra! Do widzenia, lecę się umyć. Enid, chwileczkę. A co ze mną? Moja droga Wednesday, a ty jeszcze sobie tutaj posiedzisz. Kurczę, mam tylko jednego lizaka. W ogóle mi się to nie podoba. Ja mam o wiele więcej szczęścia. Super! Alex, spójrz tylko na moją porcję. Twoja wypada przy niej blado.
Oh no!
Wow, nie wierzę! Nigdy nie widziałem tylu lizaków. Zacznijmy od małej porcji. Nie mam nic przeciwko. Trzeba tylko zdjąć opakowanie. Jak dotąd nie radzisz sobie zbyt dobrze z tym zadaniem. Nie zamierzam się poddawać. Przestańcie się śmiać.
O nie, złamałam czupa czupsa. Nie sądziłam, że to w ogóle możliwe. Najważniejsze, żeby lizak był cały. Nie potrzebuję niczego więcej. Mmm, jakie to pyszne. Super. Jak szybko skończyłaś. Teraz Alex. Ekstra, w końcu coś przekąszę. Zobaczcie, jak łatwo mogę zdjąć opakowanie. Wow, muszę się od ciebie wiele nauczyć. Dobra, nie będę się bawił z tymi lizakami. Chcę je zjeść wszystkie naraz. Co zamierzasz zrobić, Alex? Nie bójcie się, chcę tylko je zmiażdżyć. Patrzcie, to działa. Niewiele już zostało. Świetnie, jaki jestem silny. Wystarczy, Alex, to straszne. No dobra, skończyłem. Teraz trzeba wsypać to do miski. Wow, jak tego dużo. Wpadłeś na naprawdę fajny pomysł. Będę potrzebował jednego całego lizaka. Zostawiłem go nie bez powodu. Teraz można go zanurzyć w pokruszonych lizakach i zjeść. To bardzo wygodne. Szkoda, że tak szybko się skończył. Będę musiał wsypać te okruchy prosto do buzi. To też jest fajne. Jakie to pyszne. Nie mam ochoty się zatrzymywać. Połowę wysypałeś dookoła siebie. Mila, teraz ty. Będę potrzebowała odkurzacza. Wyłącz go szybko! Ups, przepraszam, niechcący skierowałam go w twoją stronę. Potrzebuję go do zdejmowania opakowań. Fajny pomysł. Mnie też się podoba. Teraz mogę bez przeszkód jeść lizaki. Jak to wszystko mieści ci się w ustach? Niewiarygodne.
Hej!
Obawiam się, że to się źle skończy. What? Oj, chyba miałeś rację, Alex. Lizaki utknęły. Nie mogę nic zrobić. W porządku, pomożemy ci. Trzymaj się mocno. Ostrożnie, to mnie boli. Co to ma być? To przecież szczęka Mili. To straszne. Nie szkodzi, już ją włożyłam z powrotem. Co to niby jest? Nie mogę zrozumieć. Wygląda jak ziarno kukurydzy. Chyba masz rację. Ja mam kilka takich. Nie pachną. Nadal nie rozumiecie, z tych ziaren robi się popcorn. Ale ja nie umiem. Trzeba coś wymyślić. Wiem! A gdyby tak po prostu je przegryźć? To nie działa, jest za twarde. Muszę się jeszcze nad tym zastanowić. Wiem, co robić. Pomoże mi prostownica do włosów. Myślę, że jest wystarczająco mocna, żeby przygotować jedno ziarno. I jak działa? Jakoś długo to trwa. Alex, zagrajmy w coś. Albo się zdrzemnę.
Julie ma rację, to długi proces. Wow, jednak się udało, świetnie! Spójrzcie, jakie to fajne. Brawo, wierzyliśmy w ciebie, Mila. Mam nadzieję, że nie czekałam na próżno. Tak, to jest bardzo dobre. Teraz ty, Alex.
Hmm.
Do przygotowania całej partii potrzebuję czegoś poważniejszego niż prostownica do włosów. Myślę, że żelazko wystarczy. Nie jestem pewna, czy to zadziała. My też wątpiliśmy w twoją prostownicę. Udało mi się! To było bardzo szybkie. Zaskoczyłeś nas. O nie, poparzyłem sobie rękę! Jak gorąco! Czasami jesteś taki niezdarny. Mam nadzieję, że popcorn pomoże mi zapomnieć o kłopotach. Niesamowite, wyszedł naprawdę smaczny. Jak mam zrobić tak dużą porcję?
Hmm.
Mam pomysł! Co to jest? Maszyna do robienia popcornu. Naprawdę nigdy takiej nie widziałeś? Pokażę ci, jak z niej korzystać. Po pierwsze, wystarczy wsypać ziarna.
Wow!
Właśnie tak. Wystarczy. Spójrzcie, to działa! Mój popcorn jest gotowy. To niesamowite! Prawdziwy cud techniki! Myślę, że można dodać więcej ziaren. Wyszła za mała porcja. No, teraz to całkiem inna sprawa. Tak mi się podoba o wiele bardziej. Super, mamy popcorn na całym stole! Zostało jeszcze trochę ziaren, wykorzystam je wszystkie. Twoja maszyna chyba wymknęła się spod kontroli. To nawet lepiej! Czy to prawdziwy rak? Wygląda przerażająco. Boję się go nawet dotknąć. Straszne!
Hmm.
Przynajmniej masz tylko jednego. Spójrz na mój talerz. Myślę jednak, że nie musimy się bać. Te raki wcale nie są niebezpieczne.
Hmm.
Nie byłbym tego taki pewien. Nie mogę sobie wyobrazić, jak poradzę sobie z tą ogromną porcją. Wolałbym, żeby Mila zaczęła. No dzięki, Alex. Jesteś prawdziwym przyjacielem, wiesz, jak wspierać w trudnych chwilach. Nie wydaje mi się, żeby to było paskudne, jak myślałam.
Hmm.
Serio? Tak, podoba mi się ich smak. Jestem gotowa zjeść je w całości. Pyszne! Nie spodziewałam się, że mi tak posmakują. Szczerze mówiąc, ja też jestem trochę zaskoczony. Było pyszne. Mila, po takim posiłku przydałoby ci się umyć zęby. Ups, niezręcznie wyszło. Nie martw się, takie rzeczy się zdarzają. Mam nadzieję, że poradzę sobie z moją porcją tak szybko jak ty.
Hmm.
Dobrze, zacznijmy od czegoś małego. Postaram się wziąć przynajmniej jeden kęs. Dziwne, wydawało mi się, że rak się rusza. Lepiej wezmę innego. Dobrze, że mam w czym wybierać. Ale najpierw pozbędę się wszystkiego, co zbędne. Julie, nie poznaję cię, co ty wyprawiasz? To nic takiego, musiałam tylko oczyścić raki. To nie jest usprawiedliwienie, zobacz, co nam zrobiłaś. Przepraszam, nie chciałam. Dobra, jedz już.
Mila miała rację, to naprawdę jest pyszne.
Wow!
Szkoda, że nie dostałam największej porcji. Chętnie bym jeszcze zjadła. Kurczę, znowu zgłodniałam. Super. Niestety Mila nic już nam nie zostało, teraz przyszła kolej na Alexa. Napatrzyłem się na was, teraz ja też chcę spróbować. Super, naprawdę pyszne. No to może nas poczęstujesz? Nie ma mowy, już zjadłyście swoje porcje. No daj nam chociaż po jednym raku. Przestańcie, powiedziałem nie. Nie przeszkadzajcie mi w cieszeniu się nimi. Mmm, pyszności. Naprawdę jesteśmy głodne, poczęstuj nas, błagamy cię. Myślę, że to wam w zupełności wystarczy. Bardzo zabawne, chciwus. Zapamiętamy to sobie. Dajcie spokój, nie denerwujcie się. Ja tylko żartowałem. O nie, tu jest żywy rak. Boję się. Jak się tu znalazłeś? Ej, nic ci nie jest? Pomocy! Ugryzł mnie w palec! Zróbcie coś! Nie rzucaj nim we mnie! Jak to boli! Życie dało ci dobrą lekcję. Dowiedzieć się, co czeka na mnie w moim sejfie. Dziwne, jest pusty? No i gdzie jest ta kupa? O nie, karaluch! Pełza po mnie, zdejmijcie go! Daj spokój, on nie jest taki straszny. Powiedziałabym, że jest całkiem ładny. Wiesz, co będziesz musiała z nim zrobić?
Gross!
Nie, nie ma mowy. Zobaczcie, jaki jest przerażający. Ma takie wąsy.
What?
Zanim się weźmiesz w garść, ja zdążę ogarnąć swój sejf.
Okay.
Hmm? O, szczęściara ze mnie. Patrzcie, jakie duże ciastko Oreo. Niesamowite. A co na mnie czeka?
Okay.
Wow, jaka piękna i niezwykła magiczna różdżka.
Hey!
Trzeba się tylko dowiedzieć, jaką ma moc. Ale fajnie! Mogę sprawić, że wszystkie będziemy unosić się w powietrzu za jej pomocą. Niezła zabawa! Nie, to wcale nie jest fajne. Dlatego nie rób tego więcej. Ty baw się swoim patykiem, a ja będę się bawić moim wielkim, pysznym ciasteczkiem. Może im nie dasz ugryźć? Nie, sama się tym zajmę. Tak dobrze smakuje. Tak? No i dobra, mam chytry i bardzo nieprzyjemny plan zemsty. Co powiesz, gdy karaluch usiądzie na twoim ciastku?
Hey! Oh no!
Nic nie powiem. Karaluch jest bardzo uroczy. Czyżby? Nie szkodzi, i tak zabiorę twoje ciastko. Niech wleci mi prosto do buzi.
Jak ci nie wstyd, złodziejka! Jedyną rozrywką jest teraz oglądanie, jak Emma bawi się z karaluchem. Dla ciebie to zabawne, a dla mnie nie.
Oh no!
Chyba naprawdę będę musiała go zjeść. Brawo! Wiedziałam, że jesteś odważna. O nie, nie pozwolę temu karaluchowi tak po prostu odlecieć. Emma, i tak będziesz musiała go zjeść. Bardzo dziękuję, Samantha. Fu, co za ohyda. Myślałam, że jesteśmy przyjaciółkami. Przy okazji przyszła mi do głowy bardzo ciekawa myśl. Skoro moja różdżka może sprawić, że wszystko lata, to może też sprawić, że smakołyki przylecą prosto do mnie. Spójrzcie, tu jest cała masa przysmaków. Jestem najszczęśliwszą dziewczyną na świecie. Nie tylko ty. Co ty zrobiłaś? Przez was złamała mi się moja pałeczka. Teraz pozostaje mi tylko zjeść to, co już przyleciało. Nie smuć się, przecież i tak wystarczy ci tego na co najmniej rok. I nie tylko tobie. Nam też.
Hmm?
Tym razem ja otworzę jako pierwsza. Myślę, że czeka tam na mnie coś miłego. Tak, to moja ulubiona kola. Oj, chyba się wzburzyła. Elis, chcesz, otworzę ją prosto w twoją stronę. Nie, nie trzeba! Spokojnie, nic się nie stało. Miałam szczęście i cała kola została w butelce. Świetnie, no to teraz mogę otworzyć swój sejf. O nie, skąd oni wiedzieli, które jedzenie wygląda dla mnie jak kupa? Nie znoszę cytryn. I właśnie je dostałam. Masz pecha. Ciekawe, co ja dostanę. Mam nadzieję, że to będzie coś magicznego. Ojej, to cukierkowa chmurka. Widziałam to wcześniej tylko w kreskówkach. Zabierajcie ręce. To dotyczy wszystkich. Nie pozwolę wam ukraść moich cukierków. Są moje i tylko moje. Nie potrzebuję ich, mam kolę. Kurczę, musi być gruba, skoro może pomieścić tak dużo płynu. Nie czuję się najlepiej. Dziewczyny, odsuńcie się! Fu, ochyda, jak tu śmierdzi. Nie nauczyli cię żadnych manier? To nie wszystko, będzie więcej! Zaraz spadniemy z powodu twojego bekania, to okropne! Dobra, przestańcie gadać, czas działać.
Hmm?
Emma, dlaczego jeszcze nie jesz swoich cytryn? Ponieważ ich nie znoszę, ale mam pomysł, co mogę z nimi zrobić. Dlaczego mam się nimi dławić, skoro mogę zrobić z nich pyszny sok? Naiwna, myślisz, że twój sok będzie smakował lepiej niż same cytryny? Same się przekonacie, jesteście po prostu zazdrosne.
Oh no! P U!
Oj, chyba miałyście rację. Nie mogę nawet tego utrzymać w ustach. Co ty robisz? Plujesz tym sokiem prosto na nas. Tak, to obrzydliwe. Wpadł mi nawet do oczu. Zastanawiam się, gdzie są moje cukierki.
Uh.
Chmurko, dlaczego nie dajesz mi cukierków? Hurra, teraz mam mnóstwo Skittlesów. Wystarczy dla wszystkich. Nie ma mowy, to moja chmurka, więc nie zamierzam się nią dzielić. Myślę, że mogę ją sobie po prostu wziąć. Nic nie możesz! Ona była moja i nadal jest moja. Skoro już wszystkie próbowałyście Skittlesów, to na pewno zgodzicie się, że słodycze są niesamowite. Co czeka mnie tym razem? Wygląda na to, że znowu coś naprawdę fajnego. Zgadza się! Zobaczcie, jaki pyszny i kolorowy jest ten pączek. Można go nie tylko jeść, ale także się nim bawić. Oj, muszę jeszcze trochę poćwiczyć łapanie. Zastanawiam się, dokąd znikają te wszystkie sejfy. Chociaż jest mi to obojętne. Jedyne, o czym myślę, to ten pyszny pączek. Jakie to jest smaczne. Daj ugryźć. Nie ma mowy. Kurczę, przez ciebie ugryzłam się w palec. Teraz naprawdę boli. To nic takiego.
Hmm.
Zawsze mam przy sobie bandaż na takie właśnie przypadki. Wspaniale, dzięki. Ciekawe, co mnie czeka.
Okay.
O nie, co za paskudztwo. Znowu nie mam szczęścia. Nienawidzę kurzych jajek, zwłaszcza surowych. Co mam z nimi zrobić?
Hmm.
Pozwól, że ci pomogę.
Hey!
Oj, przepraszam. Spójrz na te wszystkie apetyczne jajka. No dalej, czas je jeść. Mam was dosyć.
What?
Spójrzcie, jaki słodziak. To jest teraz moje zwierzątko. Ja też chcę mieć takie zwierzątko.
Okay.
Kurczę, dlaczego ja mam zwykłe jajko? Bo nie zasłużyłaś na nic innego. Ciekawe, co czeka na mnie w moim sejfie? To chyba jakaś bomba. Co? Bomba? Musimy się natychmiast ukryć! Pomocy! Może uda mi się ją rozbroić. Mam szczypce do cięcia kabli. Chyba jeszcze pogorszyłam sprawę.
Oh no!
Chowajcie się! Ojej, spójrzcie na te wszystkie słodycze. Myślę, że to była bomba cukierkowa. Ale ekstra! A mój kurczaczek ma teraz brata w czekoladowym jajku.